Projekt BLISKO to jest projekt Narodowego Centrum Kultury polegający na budowaniu partnerstw wokół bibliotek. BLISKO, czyli biblioteki, lokalność, inicjatywy, społeczność, kooperacja i oddolność. Partnerkami i partnerami biblioteki w projekcie BLISKO są Szkoła Podstawowa w Mieścisku, Szkoła Podstawowa i Przedszkole w Popowie Kościelnym, Zakład Aktywności Zawodowej w Gołaszewie, Fundacja Dobro Wraca, Fundacja Dobra Energia, Stowarzyszenie Rowerowe Siodełko, a także Ośrodek Polityki Społecznej w Mieścisku, Gnieźnieńska Szkoła Wyższa Milenium i Koła Gospodyń Wiejskich. Celem projektu, który biblioteka realizuje z partnerkami i partnerami, jest budowanie relacji. Budujemy relacje wokół czytania i budujemy relacje w kilku obszarach. Te relacje mają mieć charakter wzmacniający. Pierwszy obszar to są relacje z rodzinami i małymi dziećmi. Drugi obszar wzmocnienia to są eventy i działania przygotowane z myślą o kobietach. I trzeci obszar to jest obszar wzmocnienia osób z niepełnosprawnościami, gdzie partnerką w projekcie jest Zakład Aktywności Zawodowej w Gołaszewie.
W ramach projektu BLISKO wyprodukowaliśmy torby lniane, nasz hit produkcyjny, przy którym pracują oczywiście osoby niepełnosprawne. One są od samego początku projektu do, do, przez samo wykonanie i, i produkt końcowy.
Aby dobrze wykonywać te zadania, które zaplanowaliśmy w projekcie BLISKO, potrzebny jest rozwój kompetencji i te biblioteka wraz z partnerkami i partnerami uzyskuje w cyklu szkoleń, które odbywały się w tym roku. To były trzy szkolenia polegające na budowaniu kompetencji w zakresie tworzenia oferty dla dzieci i młodzieży. To były warsztaty z zakresu umiejętności miękkich, przede wszystkim komunikacji, i to były warsztaty poświęcone budowaniu i podtrzymywaniu relacji partnerskich.
Nasza fundacja na co dzień prowadzi warsztaty dla dzieci, dorosłych oraz młodzieży. Prowadzimy warsztaty integracyjne. Naszym głównym hasłem to jest integracja, inkluzja społeczna, empatia. Na tych warsztatach um, uczestniczą, przychodzą dzieci e, zarówno niepełnosprawne, ale też z normalnych, zdrowych środowisk, jak również z wykluczonych społecznie. No, że z projektu BLISKO oprócz wartości wiedzy teoretycznej i praktycznej, tej warsztatowej, wychodzę również z tym, że poznałam tutaj wspaniałych ludzi, z którymi myślę, że nawiążę współpracę i wyniosę naprawdę wiele pozytywnych rzeczy.
W ramach tego projektu braliśmy udział w cyklu szkoleń bardzo istotnych dla nas jako Zakładu Aktywności Zawodowej. Były to szkolenia dotyczące komunikacji, o asertywności, o współpracy w grupie. Było wielką wartością dla nas i jest to integracja przede wszystkim. Możemy czerpać od siebie wartości, doświadczenia, na czym bardzo nam zależy.
W tym roku z myślą o obszarze relacji polegających na wzmocnieniu kobiet przygotowaliśmy event pod tytułem Festiwal Kobiet Wsi, którego istotną częścią były spotkania autorskie i obecność wydawnictwa Silver, które przygotowuje projekty wydawnicze dla kobiet dojrzałych. W obszarze wzmocnienia dla dzieci i dla rodzin przygotowaliśmy zestaw atrakcji. To są warsztaty kompetencyjne, warsztaty wzmacniające i eventy z myślą o dzieciach od zera do trzech i od czterech do sześciu. Te działania dla dzieci prowadzimy z poznańskim kolektywem Holobiont. Istotnym elementem projektu BLISKO w tym roku była również Noc Bibliotek, wydarzenie przygotowane z myślą o dzieciach i młodzieży i z myślą o dorosłych odbiorcach oferty bibliotecznej. Dla tej grupy przygotowaliśmy spotkanie autorskie wokół książki Czartoryscy Wierczna Pogoń, a dla grupy dziecięcej i młodzieżowej Noc Bibliotek toczyła się wokół serii opowieści detektywistycznych i odbywała się w kilku przestrzeniach w pokojach sensorycznych.